Dobra, 5 rano, ruszamy na wschód słońca. Tylko czy się uda? To nie wiem, bo jest już dość późna godzina, a ja dopiero wyjeżdżam. Ale może jakąś fajną miejscówkę uda się znaleźć. Uff, lecę na grubo. Szukam jakiegoś fajnego miejsca. Przede mną już, no już widać, że ten wschód się zaczyna. Co prawda do wschodu to jeszcze zostało no ponad pół godziny. Jeszcze o, z drugiej strony za mną. O, księżyc widać. Jeszcze całkiem ciemno. Ale od wschodu już się tutaj rozjaśnia. Dobra, lecę. Powoli się zbliżam. Księżyc o, nade mną. Ciemnica straszna. Jadę teraz tą ciemną stronę. Aż ciemnica. Nie ciemnica, ale jeszcze ciemno. O, i dojeżdżamy już do ogólnej miejscówki. Teraz trzeba tylko znaleźć odpowiednie miejsce sobie. Zobaczcie, jak super. Dobra, ale szukamy czegoś ciekawszego. Trochę się wbijemy w teren. Zapomniałem w ogóle o mojej lampie. Lampie. Reflektorze. Lampce do roweru, no. To nie wiem, czy to lampka, bo daje grubo. Dobra, i tu już się wbijamy pomiędzy stawy. No. Także tu się to odbędzie, ten spektakl. Wziąłem statyw i nagram timelapsy. O, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.
Wszystkiego dobrego. O! Lecimy dalej.
Kurde, zawsze jak albo gdzieś już wieczorem, w nocy, albo tak nad ranem, w takie o miejsce jakieś zadupia ostre, to zawsze sobie przypominam, że tu przecież kurwa wilki są. Masakra. W głowę wchodzą takie głupoty. O, drzewo zwalone. No, ale nie na drogę. O kurde, jaki kolejny. Aż dziwne, kurczę. Tyle lat tu mieszkam, a tą drogą to w sumie pierwszy raz, bo jestem dość niedaleko domu. O, tu już jakieś pierwsze domy. O, się zmachałem teraz. Oj, w ogóle z sprawy wyszedłem. Nie wiem, co mi przyszło do głowy. Jeszcze na tego bizona się zapisywać. Całe wakacje bardzo mało jeżdżone. Jakimś przyzwoitym tempem. I teraz jest ciężko. Ale super to wygląda, no. Zaraz, zaraz to będziemy wjeżdżać. O. I już we mgle. No i ładna prędkość, 3 dyszki. Nie no, tu się super jedzie. Fajny szuterek. Cudownie te mgły wyglądają. Bajka. Jest i słoneczko. Pięknie to wygląda. Co prawda słychać z daleka już samochody, ale widok dalej jest super. No i powoli znajoma okolica. Co prawda tutaj remonty, ale może to i dobrze, jest szuterek, co prawda dziurawy. No, jak się podobało, kliknijcie łapkę w górę. Dla nowych osób jest przycisk subskrybuj, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. I pamiętajcie,